Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. Dzisiaj mam dla Was pułapkę związaną ze znikającą wodą. Na początku pokażę, jak pułapka działa. W tej chwili jestem, jak widzicie, na trybie survivalowym. I pułapka prezentuje się następująco. Widzimy wodę. Tam jest woda. No i przyjmijmy, że jesteśmy potencjalną ofiarą. Wchodzimy tutaj do takiej kopalni. O, jest woda, no to wiadomo, można skoczyć. A tymczasem, gdy tylko skaczemy, woda znika i my umieramy. Co ciekawe, jeżeli wody nie ma, możemy bezpiecznie zejść. Tak mniej więcej działa ta pułapka. A jeśli tego byłoby mało, no to wszystkie przedmioty gromadzą nam się w tej skrzyni. No one tutaj za chwilkę się zgromadzą. Tylko to nie jest takie szybkie, jak widzicie. One tutaj powoli przechodzą przez te wszystkie hoppery. Ale to zaraz zobaczcie, jak to dokładnie wygląda. W każdym razie wszystkie itemy ostatecznie wylądują tutaj w waszej skrzynce, także to jest fajna sprawa. A teraz przedstawię wam, jak taką pułapkę zbudować. Budowę rozpoczynamy od wykopania dziury 2 na 1 na dosyć sporą głębokość. Myślę, że tak do 20-30 kratki. No, jeszcze kawałek. Powiedzmy, jesteśmy na 29 kratce, niech to będzie wystarczająco. No i co? Tutaj wykopujemy małe pomieszczenie. Pomieszczenie nie może być zbyt duże, bo całą podłogę będziemy musieli zakryć hopperami. No a wiadomo, to kosztuje. Dlatego unikamy dużych rozmiarów tego pomieszczenia. Teraz tak. Przyjmijmy, że w tym miejscu będzie drabina. Dwie dolne kratki zostawiamy. Tam będzie podłoga. Jeżeli tutaj jest drabina, no możemy w dowolnym rogu w zasadzie zrobić skrzynię. Ja ją zrobię tutaj. Taką oto skrzynię. I teraz, albo nie tam, tylko tutaj. No, coś takiego. Teraz musimy postawić w ten sposób hoppery, aby wszystkie itemy, jak widzicie, przechodziły z tego hoppera na ten, a z tego do skrzyni. <clears throat> A tutaj kolejne hoppery, jak widzicie, w ten sposób, aby z tego szły w tą stronę, no a stąd to już wiadomo do skrzyni, czyli tak samo tutaj.
Aby je postawić na kolejnych hopperach, wystarczy kliknąć Shift i klikać w ten sposób, co ja to zrobiłem. Teraz przydałoby się narzędzie z Silk Touchem. Jeżeli takowego nie posiadacie, na przykład łopaty czy też kilofa, aby zrobić tutaj trawę, no to można zrobić zawsze takie kręcone schody na sam dół z ziemi i poczekać, aż one obrosną trawą, tą z powierzchni. No to zajmuje trochę czasu, no ale jeżeli nie mamy Silk Toucha, no to innego rozwiązania nie widzę. No i gdy mamy tutaj już na dole trawę, no to robimy tutaj blok ścieżki. O co chodzi z tym blokiem ścieżki, to już wam powiem. Otóż ciekawa jest taka sprawa, że hoppery potrafią wciągać itemy z nad tego bloku ścieżki, czyli jeżeli tam jest jakaś rzecz, no to on ją tam wciągnie i wyląduje ona w skrzyni. Dlatego właśnie jeżeli gracz tutaj spadnie, wszystkie itemki się rozsypują i lądują w skrzyni, a on nie wie, gdzie one w sumie zniknęły. Pewnie myśli, że no, minęło już wystarczająco czasu i zniknęły. A tymczasem pojawią się w naszej skrzyni. Wezmę jeszcze tutaj ziemię, aby zakryć naszą skrzynię. Pamiętajcie, aby tutaj ten blok również zakrywać, bo będzie inaczej taki czarny pasek. Właśnie tutaj, żeby ten blok również był, potem trzeba go też wykopać. No i tak wygląda dół tej pułapki. No tutaj można dać jakąś pochodnię, ewentualnie wykopać tu u góry jakąś lukę. W każdym razie lepiej, żeby naokoło podłogi były dwie kratki wysokości właśnie, żeby te itemy się nigdzie nie rozsypały na boki, tylko wszystkie wylądowały w skrzyni. Teraz w tym miejscu kładziemy dispenser. Niżej znajduje się ten znak, żeby woda nie spadała. No i do środka zdajemy wiaderko. Zanim postawię drabinkę, należy ustawić czujnik, czyli aktywator tej pułapki, 8 kratek wyżej. Jeżeli tutaj jest kratka 34, no to dodajemy 8, 42 kratka. W tym miejscu mają znajdować się dwa czujniki, właśnie w te, po dwóch stronach, w taki oto sposób. I oczywiście sznurek między nimi, aby to zaktywować. Teraz należy jakoś doprowadzić prąd. O, no trochę szczęścia mieliśmy.
Jeżeli tutaj jest ten tripwire hook, no to pod nim możemy dać blok. I lecimy sobie taką spiralą. Najlepiej wcześniej sobie zaznaczyć, gdzie tutaj jest właśnie ten dispenser, aby tą spiralą trafić. No, mniej więcej coś takiego. Ale bardzo ważny tutaj jest taki fakt, że ta spirala musi być tylko i wyłącznie z czerwonego proszku. Nie możecie tutaj dać żadnego repeatera, żadnej pochodni, żadnego opóźnienia. Tylko właśnie ta pułapka z dispenserem musi być połączona tylko i wyłącznie samym czerwonym proszkiem. Bo wtedy zadziała ona natychmiast, a w przeciwnym razie będzie opóźnienie, no i pułapka nie będzie działała. No i w zasadzie to możemy zatrzymać. Zobaczmy, jak to wygląda. No tutaj nie ma drabinki, dlatego woda się nam wylała. Ale tu nie szkodzi. Jak widzicie, działa. Jeżeli ktoś spada, woda znika, uderzamy o ziemię. Jeżeli wody nie ma, no to ona się pojawia. No tutaj to już wiadomo, kosmetyczne sprawy, zatkać to. Postawić drabinki do samej góry. No, coś takiego, nie chcę się tego robić, bo w sumie jest na Creative'ie. I możecie też dać jakieś pochodnie, żeby to bardziej realistycznie wyglądało. No, że to jest po prostu jakaś kopalnia. Ktoś tu wpadnie, myśli sobie, a tylko troll. Nie wie o tym, że itemki są też w skrzyni. Świetna pułapka na serwer. Myślę, że można łatwo wrobić wiele osób. Póki co <laughs> mało kto ją zna, no a z czasem niestety, jeżeli stanie się bardziej popularna, no to ludzie będą bardziej uważać. Co ciekawe, jeżeli chcemy ją zaktywować z góry, nie schodząc, to możemy zrzucić tam przedmiot. Tylko to nie zawsze działa. No, musicie parę razy rzucić. No, jak widzicie, przełączyło, teraz jest woda. Czyli w tym momencie, gdy ktoś skoczy, no to się zabije. Jeżeli my chcemy skoczyć, no to polecam zrobić w ten sposób, aby woda właśnie znikła. No, come on.
O, dobra. Mam nadzieję, że teraz się nie aktywuje. No. I w tym momencie możemy my skoczyć, a już następna osoba, która skoczy, no to zginie. Także to jest fajny bajer. Jeżeli na przykład idziemy, nie wiem, z kolegą, my skaczemy pierwsi, on skacze za nami, my przeżywamy, on umiera. Jeżeli jest woda, no to nie wiem, on skacze pierwszy, on umiera, potem my skaczemy i my przeżywamy. Kiedyś był jeszcze taki trik, że dawało się tutaj lapis lazuli w tym miejscu i z góry mogło się wydawać, że tam jest woda, ale oczywiście no, to nie działa za dobrze. Jeżeli ktoś ma Optifine'a, no to łatwo zauważy, że to jest blok fejkowy, to nie jest woda, tak? No i oczywiście przez pełne bloki hopper nie jest w stanie wciągnąć przedmiotów. Pamiętajcie, aby w tym miejscu znajdowały się te właśnie grass path block, czyli ta ścieżka. I również, aby tutaj między tym dispenserem a tym było no co najmniej 8 kratek. No sprawdzałem mniej więcej, ta odległość taka musi być, bo inaczej pułapka aktywuje się zbyt późno i tak czy tak dostajemy obrażenia. No i co tutaj więcej mogę powiedzieć? No nic, myślę, że to chyba wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że pułapka Wam się spodobała, że taką zbudujecie na swoim serwerze. No i że zdobędziecie także trochę fajnych przedmiotów przy tym. No a na dziś to już było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam też do subskrypcji, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Także do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.